Dobry, dobry. Dobry, dobry. Prziszłach tu do wŏs z takim zawiadōmiyniym, że jŏ żyjã. <gasps> Że matka żyje. Dostałach take wiadōmości, niy żeby tam ôd jednyj ôsoby, ale parã ôsōb sie znŏdło, że moje filmy, tak zrozumiałach, że na YouTubie, że niy sōm już take jak na poczōntku, tak kiedyś, ja, jak żech tak nagrywała ôd paru tygodni. Bo mie niy było. Jŏ byłach na wakacjach. Jŏ wiym, że jeszcze nawet tych filmikōw niy ma. Jezus, ale sie trzynsie. Z Cypru. Uwierzta mi, byłach 2 tygodnie, wiyncyj nawet, bo Jezus, jak to sie trzynsie. A wyście sōm przyzwyczajeni do tego. Uwierzta mi, że moje 3 tygodnie z mojigo teroz życia to je, jŏ sie uważōm cały czas na ôbrotach, ale niy trzyńś sie. <laughs> Ale teroz te 3 tydnie były dlŏ mie serio na ôbrotach. Tydziyń przed wakacjami jŏ już, wiyta, zbiyrałach wszyske ciuchy, to co żech wōm ôpowiadała, pakowanie, potym jechanie tam do Niymiec, urodziny, z urodzin tyż nic niy nagrywałach. No chciałach na urodzinach spyndzić czas z mojim tatōm, ja, z partnerkōm ôd mojigo taty, bo to jij były urodziny. I trudno, że jŏ miałach, wiyta, no, łazić wszyndzie z telefōnym i wszyndzie wszysko nagrywać ôd nich życie prywatne. Ja, może ôni niy chcōm, wiyta, żebych jŏ wszyskigo tyż nagrywała, jŏ tyż niy mōm zamiaru sie nawet ô take coś pytać, chociŏż jŏ sie rŏz zaśmiałach, że może coś nagrōm, ale jŏ tak sie ino zaśmiałach, bo jŏ bych se tego niy wyobrażała, kożdego tam filmować, co niy mioł nigdy styczności, wiyta, z kamerōm i ôni sōm świadōmi, ja, mōj ôjciec i ma, jak to powiedzieć? Jŏ gŏdōm po imiyniu, no, ale partnerka ôd mojigo ôjca, żeby co niy mieli nigdy styczności z kamerōma, a to teroz ich nagle tak wziōńć i dŏwać, bydziemy coś nagrywać, abo tyn, jeszcze na urodzinach. Niy. Potym w niedziela bōł taki ôdpoczynek dlŏ nŏs wszyskich. W poniedziałek my jechali na zakupy. W poniedziałek, czyli 2 tygodnie tymu. Jechali my na zakupy, bo mōj stary sie musioł kupić jakeś batki, no, spodynki krōtkie, jakeś koszulki jeszcze. Jŏ tam musiałach coś dokupić I jeszcze Monika ze mnōm jechała, moja siostra i szwagier przyszły. Mōm takõ nadzieja, że przyszły. Czekejcie, jŏ sie ino sam, ô, sie wyjada. Ô, matka, jakŏ zrywa. I tak wyglōndoł poniedziałek. I poniedziałek potym wyglōndoł taki, że jŏ już, jak wiyta, byłach spakowanŏ w te walizki, w to wszystko. Przyjechali my właśnie do mojej siostry. No i Kasper gŏdoł, bo ôn sie kupiōł takõ waga, żeby zważyć te całe, te walizki, niy? Jakie sōm ciynżkie. Jedna była fajnŏ, fajnie, bo miała tam 19,5 kilo, no a drugŏ miała już 25 czy coś takiego. Więc jŏ tak siedziała, a jŏ niy myślała ô tym, żeby wziōńć ze sobōm bagażu tego podręcznego, podróżnego, niy, podręczny bagaż. No jŏ myślała, że wezna ino dwie walizki, po te 20 kilo, wykupimy, ja, tego, no i sie ôkazało, że Kasper powiedzioł, no abo bydziemy dopłacać, abo weźmiymy ta tasia, co żech pakowała do Niymiec, bo jŏ żech ôgōlnie miała jeszcze jedna torba, co wiedziałach, że ôd soboty do wtorku my musimy w czymś po Niymcach łazić, niy? No niy wiym, no chyba że jŏ tam miała po nagu łazić, no. Niy byłoby to za zbytnio fajne widoki, ale... <laughs> No i wziōnłach te moje ciuchy z tyj jednyj walizki, przepakowałach do tyj torby. No i już było wszystko dobrze, więc tak wyglądało mój poniedziałek, pakowanie, ja, stres przed lotym, jak to bydzie i tyn, właśnie, jŏ niy wiym, czy jŏ, dejta mi znać, bo jŏ już pisałach z takōm jednōm kobietkōm na Instagramie, bo dostałam wiadomości, jak jest w samolocie dla osób plus size. Jŏ leciałach piyrszy rŏz, jak z pasym, jak co. Dzisiej zrobiã ino taki filmik, wōm wciepã tyż zaś krōciutki, bo jada na paznokcie, więc moga wōm paznokcie tyż pokŏzać tego z podróży, z rajzy, z powrotu, no to to samo. Jak to powiedzieć? Nazŏd jak pojada tego, więc wōm coś jeszcze nagrōm. Dejcie mi po prostu znać, czy chceta, jŏ wōm ô Cyprze dōm te widoki, wszystkie tego. I tam ôgōlnie już chciałach wŏs uświadōmić, że tam ze mnōm bydzie bardzo mało gŏdki. Czamu? Bo teroz bydzie, ô ludzie, ino piosynki polecōm. Ja, piosynki polecōm, widoki. Był tak głośno w tym jeepie było, wiyta, inni ludzie gŏdali tłumnie, wiyta, tu co, tu po angielsku, tu po jakimuś, tu jeszcze mōj głos, niekiedy jest mōj głos. I jŏ to teroz wszystko musza przejrzeć, ale jŏ chciałach wōm zrobić po prostu, że sie siedna tak przed kamerōm, tak teroz niy byda prowadzić auta, bo to by za dużo gŏdki, ale ôgōlnie chciałabych sie siednōńć i zrobić Taki filmik podsumowujōncy, dobrze żech to powiedziała? Ja? Taki filmik zusammen do kupy podsumowujōncy Cypr. Lot cały. Jak na przykład zrobić, Jezu, jak wyglōndŏ lot samolotym plus size. Czy żech sie w pas zmieściła do zapiyńciŏ. Bo pisałach już z kobietkōm, wiync może taki filmik, jak wyglōndŏ jedzynie, jak hotel, kaj my zamawiali przede wszystkim ta wycieczka, czy przez biuro podróży, czy niy. Wiync dejcie mi znać, czy byście tak chcieli, chociaż no, dŏcie, niy dŏcie, jŏ go tak zrobiã. <laughs> Bo tak mi sie, niy wiym, ubzdurało mi sie. No. Fajnie, bo jŏ terŏz, widzicie, jŏ tam z wami już gŏdōm 7 minut, wiync mały vlog z tego chociaż bydzie, mōm nadzieja, jakiś 20-minutowy. No i do kōńca sedna. Poniedziałek tak wyglōndoł, tak wyglōndŏ pakowanie, ja, jeszcze takie ôgarniyńcie, tyn stres. We wtorek myśmy już byli na lotnisku. Właśnie to bydzie taki vlog, może to zostawiã, ale terŏz wōm tyż to powiã. 4 godziny przed. Myśmy wylatywali z Kölnu, bo w Düsseldorfie ponoć tam ludzi niy było do roboty i tam niby straż pōmŏgała przeciepywać te walizki. Walizki sie traciły, walizki niy dolatywały tam, gdzie miały dolecieć po 2 tygodniach. I jŏ tyż tym była na poczōntku zestresowanŏ z Monikōm, ale zrobili my, że my polecieli z tego Kölnu, tam było wszystko okej. Bardzo dużo ludzi było. No widzicie, jŏ już terŏz ô tym gŏdōm, ale no to powtórzę to potym jeszcze rŏz. Dużo ludzi było i na tym zakōńczã. Wiync wtorek był wylotowy, byli my tam po połedniu, tam jeszcze je godzina do przodku, że jak myśmy mieli lądować ô 3, to tam już była czwŏrta. No, czwŏrta godzina. Jŏ i tak zarŏz bydã musiała kōńczyć, bo zarŏz bydã parkować i idã na te paznokcie. No i potym wakacje. I wiyta, jŏ niy chciałach nagrywać tam niy wiadōmo czego, non stop takigo vloga nagrywanego, gadanego. Jŏ po prostu na to niy miałach czasu. Uwierzta mi, na pewno tyż podróżujeta z dziećmi, z chopym, ja. Zwiedzanie, wiyta, jŏ nagrywałach tam, dŏwałach tyż na Instastory, ale jŏ niy dŏwałach tak na Instastory, ô, jŏ żech terŏz tu je, wiyta, takie teni. Ino jŏ żech nagrywała takie Instastory, że abo zdjyncia, abo bumerang. Po prostu jŏ chciałach tyn czas spyndzić, te wakacje z rodzinōm. Z siostrōm, ze szwagrym, ja z dziećmi, z mojim chopym, wiync może jŏ tyż źle zrobiła, że niy dałach, może, niy wiym, no, taki kōmunikat dlŏ wŏs, uwaga, matki niy be przez 2 tygodnie, wiync niy be nic nagrywane, abo chociaż jŏ dałach, kaj jŏ to dałach?
Jŏ kajś dałach, a jŏ to dałach na Facebooka tyż, że jŏ za 2 tygodnie wracōm, wiync tam żech dała. Ale niy wiym, czy tu na YouTubie, czy na Instagramie, żeście tak odczuli, że choćby mie mało było, chociaż na TikToka jŏ dŏwałach TikToki, ale te moje TikToki niy były tam jakeś, wiyta, śmiyszne, niy wiadōmo jakie. Dodałach je, bo mi sie ône spodobały, jakeś taneczne, jakeś tam z mojōm cōrōm, jakeś tam inne tyż z mojim starym, że dodŏwała te take, te jelly fruitsy, a to niy na mie, tutaj niy bōjta sie. Straż jechała, tam sie niy chcieli ôdsunōńć. Te jelly fruitsy żech nagrywała, wiyta, take małe TikToki, żeby coś chociaż wpadło, no bo jŏ przez 2 tygodnie niy ôpuściłach ani jednego TikToka. Zawsze żech dodała jedyn, choćby dwa, żeby zawsze coś sie tam kryńciło na tym mojim TikToku. No ale na YouTubie jŏ ino dŏwałach take chyba, to ja, dŏwałach te shortsy. No i jŏ mōm nadzieja, że mi wybŏczyta, że jŏ żech tak to zaniedbała, ale jŏ richtig chciałach tyn czas spyndzić, wiyta, no na pewno mie zrozumieta, no z rodzinōm, ze starym, ja, pozwiedzać, tyż se porobić moje zdjyncia, jakeś moje te vlogi, no vlogi, ale niy gŏdane, ale coś nagrywałach i potym jŏ to byda wszystko sklejać. Jeszcze czekōm ôd mojigo szwagra właśnie, Kacper mŏ mi wysłać filmiki z kamerki, co były nagrywane na Blue Lagunie pod wodōm. Wielce tam takigo nic niy ma pod tōm wodōm, bo niy było tam ani ryb, jedynie samo czysto woda, ale take jakeś urywki tam fajne zrobia. Wiyta, i choćby mieć dla siebie jakōś takõ pamiōntka z tymi dźwiynkōma i no, i tak to zrobimy. Dobra, my wychodzimy. Jŏ wōm jeszcze trocha coś tu powiym. I jŏ mōm nadzieja, że wy mi tak to wybŏczyta, wiyta. Że mie tak, że mie niy było, znaczy niy, no niy było mie, no. Po prostu jŏ... Zawarło sie, zawarło sie. Po prostu jŏ se ôdpoczywałach, niy? Ôd tego wszystkigo, wszystkigo. Niy ôd tego wszystkigo, niy że ôd wŏs, ino ôdpoczywałach tak, wiyta, fizycznie, umysłowo, no. Nawet sie musza zaśmiać, że nawet mōj menadżer doł mi pokōj. <laughs> Wojtek, pozdrawiam cię serdecznie, jak to ôglōndŏsz. Wiync nawet mōj menadżer doł mi spokōj i nawet z nim takigo kōntaktu żech niy miała, nawet aż tak dziwnie mi było. I no i tyle, no. Wracōm teroz już do rzeczywistości. Ida właśnie na paznokcie, żeby coś fajnego zrobić. Tyż w czwartek jada do Warszawy, wiync widzicie, no, Całe życie na obrotach, całe życie. I w czwŏrtek właśnie do Warszawy, w sobota zaś wracōm. Dzieci bydōm z mojim starym. Musiała przepuścić. Dzieci właśnie bydōm z mojim starym, wiync jada se terŏz ôd starego ôdpoczōńć. <laughs> 2 tygodnie. 2 tygodnie żech była z mojim starym. Terŏz je jeszcze tydziyń, wiync 3 tygodnie. Kurde, człowiek to sie normalnie nauczyć niy umie. Dobra, jadã na paznokcie i wōm nojwyżyj coś bydã nagrywać. Ôczywiście no bez dźwiynku, z jakōmś tam nutkōm. No i do później. Jedyn pazur już je prawie gotowy i Sandra gŏdŏ, że już je cało mokro i zostało jej ino dziewięć paznokci.
Do lampy.
Do lampy i jeszcze dziewięć.
Okej, je po paznokciach. Dzisiej normalnie paznokcie żech se zrobiła, jŏ wōm powiã, że jak zajadã do tyj Warszawy, to sam mie be widać. <laughs> Normalnie błysk taki, blink, blink, że no jŏ typowo sroka, jŏ, no i dugie, jŏ kiedyś nosiłach krōtsze, ale jak widzã, że jak ta moja dłōń tak fajnie wyglōndŏ w tych dugich, to już chyba take zostanōm. Niy wiym, czy dugsze nawet niy. <laughs> Ale idzie sie do wszystkigo przyzwyczaić. Jak terŏz chopy sie bydōm pytać, abo baby, jak matka na ôbrotach sie podcierŏ takimi pazurōma, już wōm ôdpowiadōm: papierym, wiync <laughs> wszystko idzie zrobić. Wiync sōm piykne, ôbrōcã wōm ta kamera. Ô, mōm nadzieja, że piyknie, jak jŏ terŏz to tak widzã, wiyta, jak jŏ to nagrywōm, a tyn diamynt sam, wiyta, za tela piniōndzōw <laughs> sie blyscy to. No sōm śliczne, sōm boskie, podobajōm mi sie. Sōm prześliczne i wiyta, że jŏ lubiã, żeby coś sie... Uuu, jak terŏz błysło. Że jŏ lubiã, jak coś sie błyszczy, wiync no. No i terŏz mogã sie zbiyrać. Terŏz jeszcze jadã, muszã wjechać, no, po picie jakeś. Tu jakeś se frappuccino żech se kupiła. Piłach jakeś kiedyś jedne i mi smakowało. Zobaczã tyn smak. W Rossmannie jeszcze żech wartko była. I dziynkujã bardzo, żeście sam prziszli z TikToka wszyscy. Bo jŏ żech ludziōm tam pranka zrobiła. Jakby ftoś ôglōndŏ na TikToku, to tyż wŏs tam zapraszōm, ale wziōnłach, wstawiłach filmik z paznokciōma, że jadã tego, a efektu kōńcowego żech niy pokazała, bo żech im powiedziała, żeby se weszli na YouTube'a abo na Instagrama, chociaż niy, bardzij na YouTube'a, wiync możecie sam se podziwiać. <laughs> Chyba że inni bydōm tacy, co niy, a to jŏ se poczekōm do jutra, niy wchodzã, bo matka na ôbrotach nakrynci jakigoś ting-tonga i tam, klik, i tam bydzie. Wasze zdrowie, mojego szkoda. U, jakie to dobre! Bardzo dobre. Dobra, jeszcze se wziōnłach z Indigo jakiś shea butter, shea butter, butter, butter. Jŏ niy wiym, jak to sie czytŏ. Wiyta, take coś do smarowaniŏ żech se wziōnła na skosztowanie. No, jŏ bych wszystko zeżarła. Jŏ bych wszystko wdupiła, wiyta. Co niy widzã, to matka na ôbrotach by wszystko wdupiła. Czy jŏ se powōniōm terŏz?
O Jezus, jak to pachnie, jak to pŏchnie. No i se wziōnłach, bo jŏ ôstatnio u nich tyż kupowałach i mi sie bardzo spodobały te ôd nich balsamy do ciała. Tyn je akurat przepiykny, mŏ zapach. Ale piyknie pachnie. No i mŏ drobinki. Wiync na lato fajnie, niy? Byda sie świycić. Czekej, to jŏ sie aż ôtworzã. Ô, jŏ sie tyn dyzel. I muszã tam posprzōntać, bo stare auto sprzōntoł. I zaś powie: „Ja, najechała, pojechała”, ale już auta to już niy, niy, skoro posprzōntać. Wiync muszã se posprzōntać, teroz se posmarujã ino. Chociaż to je do ciała, ale do rōnk. Czamu by niy? Czamu by niy? Ô, ô, jaki brokacik. No niy, to tego niy bydzie widać. Niy, niy, no, kaj. Take małe, małe gōwiynka, to raczyj niy bydzie widać. Chociaż może kajś tu dostrzeżeta. Take małe drobinki. Ôgōlnie to bardzo fajnie wyglōndŏ, bo jŏ żech to miała właśnie niy tyn sōm, znaczy no, z Indigo, ale inny zapach, tyż z drobinkōma. Miałach na Cyprze i fajnie to wyglōndŏ, jak sie je ôpolōnym. Ôpolōnym. Dobra, to jedziemy dalej. Jŏ może teroz już zakōńczã te nagrywanie. Pasz muszã zapiōńć. Jeszcze sie łyknã i jadã do tego sklepu. Tak zrobimy. Do sklepu, jadã do dōm, bo ci se pōmyślōm, że kaj jŏ zajechałach, bo już je chyba w pōł do 6. Za 20 szósta, czyli na trzeciōm paznokcie, no to tak w sam raz. Jeszcze do sklepu i chcã jechać do dōm. Zmōntujã wōm tyn film, znaczy no jeszcze chyba sie do wŏs ôdezwã. Chyba, jak pojadã, abo i niy. Zobaczymy. Jŏ sie już wolã pożegnać, chyba że po tym, po zakupach małych coś mi sie wspōmni, żeby wōm pedzieć, to wōm powiã. Paznokcie rewelacja. Jakie ładne, cudaśne. <laughs> Świeca jak miliōny monet. Pa!